Pochwalony, z tej strony Fladi, a to jest kolejny odcinek z Frostpunk. No i moi drodzy, popełniłem wielką głupotę. A mianowicie, jak ja zawsze pamiętam o tym, aby... Tutaj specjalnie robię zapisy. Nowy dom, Winterhome, uchodźcy, arki. No to tak tym razem sobie nie zapisałem. Nie zapisałem i rozpoczynamy grę od dnia czwartego. Tak, od dnia czwartego, co prawda nie jest tak źle, ponieważ... Dobra, jak my tutaj to mamy? Ruiny zostały usunięte i stop, jak ja tutaj wyglądam, jeśli chodzi o infrastrukturę. Ponieważ... Nie, tu. Ponieważ na dobrą sprawę, no to my już i tak czy siak wiemy, że się będziemy wynosić z miasta. No to myślę, że tutaj to zrobimy nieco inaczej. I pierwsza rzecz to baraki zbieraczy. I tak głos pośród ruin, no to dobra, no to będzie razy dwa. Barak zbieraczy tu. A postawmy tu jeszcze, no i na tyle nam na razie starczy. I moi drodzy, naprawdę ja się nie spodziewałem, że ja popełnię taki bubel. Naprawdę, ja się spodziewałem, że ja zrobiłem zapis, ale najwidoczniej nie zrobiłem. Lecznice, tutaj są lecznice, a co my teraz badamy? Modernizację, okej. A jeszcze mamy wybudować świątynię. Tak, tak. A, dobra, już mamy zrobioną świątynię, a no tak. Tu żywność i tak ludzie umierają. Ratunek nadszedł za późno, no trudno. A gdzie ja ludzi poprzypisywałem? Ponieważ jak mamy baraki, no to tak naprawdę nie są nam potrzebni. Tak o, tutaj w budynkach. Zasoby. Barak zbieraczy. Myślę, że tu postawimy.
I tu połączymy. No naprawdę nie spodziewałem się, że ja zrobię coś takiego. Ale też przynajmniej dobrze wiedzieć, ponieważ nie będę tutaj budował wokół generatora. Tylko to zrobimy tak. I będzie prościej. Co wy zaś chcecie podwójne? No dobra, no niech te dzieci otrzymają te podwójne racje. Niechęcią, no ale. Co wy zaś? Dobra, no my potrzebujemy nadziei. Świątynia, dobra, zróbmy to. Tutaj jest już barek zbieraczy, więc dzieci do roboty. Tutaj dzieci też do roboty, nawet wam podgrzeję. I co my tutaj mamy? Wieczne pole, nic ciekawego. No ale ja się naprawdę tego nie spodziewałem. No tutaj już nie ma zasobów, więc możemy to usunąć. Możemy to usunąć, aczkolwiek pomyślałbym o młotach węglowych, ponieważ prywatnie sobie gram w trybie nieskończoności. No i te młoty węglowe się przydają. Młoty węglowe. Tak ja to chcę. Aby złapały to... A ja stop, to może przy okazji jeszcze gdzieś tu postawimy.
No dobra, no postawimy dwa tutaj. Ponieważ młoty węglowe mi w scenariuszu, znaczy tak, w scenariuszu, w trybie nieskończoności uratowały zadek. Tak, modernizacja lecznic. Świetnie. Ruiny te, co są wymagane za chwilę, będą usunięte. Namioty. Tu są namioty. Aż nie, stop. Tego nie rozbierajcie. Tutaj mamy węzeł. No to go wykorzystamy. A i tak, badania, szpital. Na szpital nas nie stać. Tak, ludzie nam umierają i tak, wy czekacie. A dobra, transport czeka. Schronienie przed śnieżycą. Niech kontynuują eksplorację. Ostatnio ich zabraliśmy. Złoże żelaza. Co wy zaś chcecie? Ogrzejmy część domów. A, pewnie chodzi im o namioty. I po to ja tutaj właśnie to robię. Właśnie co. Tak, tutaj ludzi będzie trzeba zatrudnić, jeszcze im podgrzejemy. Niech znają łaskę pana. Dzieci będą szły do baraków. Wieczne pole, nic tu nie ma. Ale przynajmniej też to, co zrobiłem, ma jeden plus. Będę mógł lepiej tutaj wszystko rozplanować. I stop, a żyw. Jeszcze za mało. Stal. A tak, dobra, tam jest stacja, więc tam nie chcemy, ale polecimy albo zaraz, a stop. A wędrówka do miasta zajmie 14. Dobra, no to będzie łatwiej.
A prawa, jak tam jesteśmy z prawami? Aha, dobra, tak. A pap co dawał? A zmniejszenie zadowolenia, no. Nie przyda nam się. Tak, ty oczekujesz. Dobra, zaryzykujmy. Tak, ostatnio się udało, teraz już nie. No trudno. Ale... Co ja chciałem szpital. A i tutaj cały czas ma być włączony. I tak, ja chcę namioty. Namioty, bo namioty to jest nasz największy mankament tutaj. Bo tej baraka nie trzeba ulepszać. Tu się zrobi zimno. No, ale pierw usuńmy to. Ponieważ tych miejsc jest za dużo. A we wszystkich jest zimno. Gdzie jeszcze są namioty, co możemy usunąć? Dobra, no ciebie, panie, możemy... A nie, was do końca nie możemy. Dobra, budujmy dalej. I te... A, za mało zasobów, no tak. Tu jest dobrze, tu jest jedynie chłodno, więc to też można byłoby rozebrać. Tartak, ty już niczego nie zbierasz, więc ciebie można usunąć. Wy, no to szybko to zbierzecie. Co wy zaś chcecie? Większość zgliszczy zniknęła, świetnie. Gdybyście jeszcze byli tacy szczęśliwi i nie umierali. Głos pośród ruin. Dobra, dzieci, do roboty. Jak tam stoimy z węglem? Myślę, że możemy nawet na drugi poziom pary.
Dobra, myślę, że kolejny młot węglowy i barak zbieraczy. Niech się dzieci nie nudzą. Tak, dopilnujmy, aby w domach było ciepło. Przez ile? Przez jeden dzień i 12 godzin. Za chwilę też dotrze do nas automaton, nowa perspektywa. Cieszę się, że to słyszę. Tak. O, tak, dzieci też tutaj mogę zatrudnić, ale nie. Dzieci tutaj nie zatrudniamy. Nie wy. O proszę, dzieci od razu wydajniejsze. Stal. No na stal nie narzekamy. Do miasta dociera automaton. Świetnie. Przy czym, do czego ja chcę automatona? Tak nie wiem. Może do huty? A jeszcze mam jeden warsztat tylko. To zaraz technologia. Dobra, niech stanie tutaj drugi warsztat. Potrzebujemy ich. No i właśnie. Inżynierowie. Większość z nich jest chora. Znaczy, no, chora, inwalidzka. Dobra, niech się robi szpital. Świetnie. Teraz myślę, że możemy iść we fabryki. Ewentualnie... Nie no, myślę, że fabryki to będzie to, czego potrzebujemy. I czy to się wszystko nagrywa? Nagrywa się, świetnie. Jak zwiadowcy bezpiecznie wrócili do miasta. Lećcie tutaj. Tak, też możemy nowe prawo wprowadzić. Dobra, myślę, że radykalne terapie. A jak tam stoimy z jedzeniem? Jeszcze za mało.
A właśnie, ale skoro mamy szpital, to szpital postawimy tu. Myślę, że nie będzie nam zawadzał ze stacją naprawczą. Rdzenie parowe, tak, wiemy, że rdzenie parowe to są niezwykle cenne zasoby. Tak, ty panie czekasz z węglem. Tak, tutaj i... No bo nawet nie trzeba podgrzewać. Idźcie na leczenie. A i... Nie ma mieszkań. Już się tym zajmuję. To z tego wąsu już wycisnęliśmy tyle, ile się dało już. Czyli max. Tutaj. No ten węzeł bym usunął, tylko potrzebowalibyśmy miejsca. No właściwie, no to mamy miejsce. Tak, złamano obietnicę, świetnie. Po jeden dom usunąłem i od razu złamano obietnicę. No dawać mi to. Proszę, ja was. Ja was, ja was. Baraki. Stop, nie tak. Źle. Ja tutaj chcę zmieścić ich jak najwięcej i takie połączenie tylko będzie najinteligentniejsze. No tak, to jest już niewłaściwe miejsce. Te namioty będzie trzeba usunąć. Ale niech wpierw to się zrobi. Głodni. Dobra, żywność, chata myśliwych. No tej nie postawimy. Ale tutaj możemy zmieścić. Tutaj jest. Dobra, lecie do rdzewiejącego wraku. I stop. I jak tam czas? 18 minut. A tak, tutaj.
Za chwilę startujemy z pracą. Na ile? No, nawet nie musimy sprawdzać. Możemy wprowadzić nowe prawo. Świetnie. Co ja chcę wprowadzić? Zupę. Zupa się przyda. Ja automatona nigdzie nie przypisałem. Dobra, automaton, lecisz tam. Wiesz, my nie mamy medycznego, trudno. Rdzenie parowe, świetnie, no. To ten stracony zwiadowca nam się już zaczął zwracać. Co wy zaś chcecie? No, podajmy mu to, co potrzebuje. Czy możemy coś zrobić? Nie możemy niczego zrobić. A jak tam nasz barak zbieraczy? No dzisiaj powinien się wszystkiego pozbyć. Świetnie. Tak, tylko w niefortunnym miejscu postawimy świątynię. I teraz ona zawadza. Jak zwykle, chce się dobrze, jest źle. Dobra. Usuńmy te dwa namioty. Tak, świetnie, jest fabryka. Fabrykę postawimy tutaj. Wy zaś chcecie. Dobra, wygońmy ich. A stop, a ostatnio co myśmy zrobili, że tak... Strażnicy wiary. A za ile możemy? Za 15 godzin. No dobra, to będą strażnicy wiary akurat. Badania. Teraz co my chcemy? Mechanizacja szpitali. Przyda się. Przyda się bardzo. Co wy zaś chcecie? Dostaniecie tą protetykę. Tak, ty czekasz. To sobie czekaj.
A właśnie, sobak szpital. Ja cię postawiłem. Tu jesteś. A tak ja nie dałem jeszcze tego prawa, co ja chciałem. Tak, świetnie. Stali mamy od groma. Dobra, baraku nie usuwamy. Bo już myślałem, że się pozbył wszystkich ruin, ale jeszcze się nie pozbył. Tylko no właśnie ta świątynia mi zawadza. A jak tu? No to na dobrą sprawę można usunąć arenę walk. I zawsze to jest dodatkowe miejsce mieszkalne. Tylko... Tak, zbierasz te ruiny, świetnie. To tak, namioty. Wpierw usuniemy tutaj drogi. Że one są tak postawione. Normalnie masakra i tutaj jeszcze namioty usuńmy. Właśnie wykres, zobaczmy mieszkania. 7 wolnych łóżek. I tu jest jeszcze chłodno, no dobra. Jak to trzech bezdomnych? Halo, co wy mi tutaj gadacie? No dobra, no skoro mówią, że są bezdomni, no to trudno. Tak myślę, technologia. Jakby tutaj dać by barak zbieraczy. Dobra, niech powstanie to tu. Że... No właśnie, głównie to jest stal tutaj. A jeszcze tutaj barak zbieraczy trzeba dać.
No to niech się barek zbieraczy robi. Tak. Tu jest już to poza zasięgiem. Tam nie będziemy kombinować. Tylko no właśnie, co za źle postawiłem. Tutaj dzieci do roboty. I teraz największy problem to są inżynierowie. Dobra, ale nie pójdziemy w to, tylko pójdziemy w strażników wiary. To się przyda, tylko że no właśnie drewna brakuje. Tak, przychodzi ochłodzenie. Czyli w namiotach jest chłodno. Czy stać nas już na strażników? Nie stać. Zbierajcie mi to, bo ja chcę strażników. Chociaż właściwie to zaraz. Jeszcze. Tu. No to wam nie postawię. A, ale mogę podgrzać. To wam podgrzejemy. A i tutaj jeszcze jest jeden wariant. Nie no, ciebie nie potrzebujemy. Kapitanie, nasi ludzie znaleźli więcej ocalałych, którzy zostali uwięzieni w ruinach. Jeśli się pośpieszymy, zdołamy usunąć gruzy wystarczająco szybko, żeby ich uratować. No to dobra, no to usuwamy te ruiny. I tak, i oni nawet nie narzekają. Więc jest dobrze. O, wy... No tak, bo stali jest za dużo. Namioty są tu. Czy one są w zasięgu? Są w zasięgu. Dobra, to zrobimy tak. Bo nie chcę mi się wyjątkowo bawić. A i no tak, to jeszcze są myśliwi. I tak, ty oczekujesz rdzenie parowe. Świetnie.
Z chorymi już w miarę się ustatkowaliśmy. Dobra. Mniej amputacji, świetnie. O to nam właśnie chodzi. No tak, że my nie mamy tego odnośnie amputacji. Znaczy, amputacji protez. Udoskonalone grzejniki. To nam się przyda. I czemu wam... Dobra, macie dogrzanie. Tak, chorzy spadają czy nie rosną? Ogrzejemy część domów. 10 domów, gdzie wy macie zimno? A, tutaj, no tak. I tu. No oczywiście się tego spodziewałem. Technologie. Tutaj postawimy. Tylko jeszcze te nieudolne ulice trzeba usunąć. I się trzeba jeszcze zająć ruinami. Żeby sobie zasoby. Barak zbieraczy. Tylko czy... No dobra, no usuniemy. Uda się usunąć na całe szczęście. Tak, głodni znikają, chorzy też. Tak, tutaj nie ma, nic nie ma, ale jest zamaskowana jaskinia. Jak tam czas? No moi drodzy, myślę, że w tym odcinku to byłoby na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!